Gramy dzisiaj w grę z kobietą. Nie wiem, o czym jest ten horror. Poza tym, że niby to jest jakiś Doki Doki chyba. Tylko że jest niebieska kobieta. Jest gra z kobietą, także wiemy, że będzie strasznie, ponieważ kobiety są straszne. Na przykład ja boję się kobiet również. Ja już się boję, no też się boję tak patrząc <laughs> na te samice. Troszkę przerażająca. Dobra, let's fucking do this. Mam herbatkę, można grać. To brzmiało, jakbyś wódę <laughs> sobie polała. I mean, nie wiesz, co ja właśnie piję. Kto wie, może właśnie sobie nalałam całą setkę. Jest polski. No kurwa, no w Polsce jesteśmy, to oczywiście. Moja przyjaciółka niestety nie będzie nic rozumiała w takim razie, bo ona jest z Ameryki, więc I'm sorry, Mouse, we're polishing here. Jest też do wyboru język audio. Czekaj, muszę moją wódkę położyć. <laughs> Junk stream, let's go, yeah! Mamy Japanese, mamy pt, pr.
Oiê, eu sou a Mita.
O Jezu, to jest jakiś portugalski. Nie, ja nie chcę żadnych portugalskich. Jako człowiek, który ogląda Miraculum, nie jest fanem Miraculum, ale ogląda Miraculum. Nienawidzę kurwa portugalskiego przez Miraculum. Miraculum zniszczyło mi portugalski. Możemy mieć rosyjską waifu, możemy mieć Espaniola waifu, Espaniola 2, turecką, turczyńską, ja pierdolę, jaką kurwa turczyńską kobietę. Turecką kobietę możemy mieć. Albo nie możemy mieć kobiety. Czat, jaki bierzemy audio. Espaniola, jak głosy. Czekaj, która Espaniola? Bo mamy dwie Espaniole. Latino America czy Espanol Espania?
Hola, soy Mita.
Hola, soy Mita.
To brzmi bardziej tak japońsko-latynosko.
Hola, soy Mita.
Ta brzmi, jakby mogła być Dorą Explorą. Dora, bardzo dobry wybór. Czekaj, muszę wódkę <laughs> moją odstawić. 10 minut ładowania, no weźcie sobie, nie żartujcie już, kurwa. Żartuję, nie mamy tutaj takiej grafiki. A, no kurwa, złapali mnie na żart. Przyznaję, iż mnie złapali. Ten pokój wygląda jak w takim jednym hentaju. W sensie w takiej jednej grze hentajowej. Nie pytaj mnie, skąd wiem. Ale wiem.
¿Qué estás haciendo aquí?
O Jezu, kurwa, czemu ja wzięłam ten dubbing? No zajebisty samolocik.
Construido para volar.
Ale lot! Ale lot! Ach, nie ma tak dorosły chłop bawi się zabawkowym samolotem.
Nunca saco tiempo para sacarla.
I mean, I can relate. Nie, wyglądamy jak taki typowy szkolny fuckboy. Jak taki typowy protagonista anime, z którym nikt w ogóle nie rozmawia. O, kostka Rubika?
Bueno, no puedo decir que me haya resultado muy útil. Lo resolví una vez y nunca más lo volví a tocar. Supongo que pensé que no podría hacerlo una segunda vez.
Dobra, czyli nasz protagonista jest fuckboyem, jest samotnikiem, jest jebanym śmieciarzem i do tego debilem.
Veamos. Configurar una lista de tareas, reacciones de los personajes del guión y quizás incluir algo de codificación.
Bo już teraz nie słucham czasem, co on pierdoli. Jak się nazywamy? Przecież nie chcę się podpisywać jako ten protagonista fuckboy. Nazwijmy się jakoś fajnie. Mariusz. I mean, wygląda trochę na takiego Mariusza.
Tenía prisa antes y ahora este lugar es un desastre.
Mariusz.
¿Podrías ayudarme a ordenar un poco?
Jesteś kobietą, to twoje zadanie, żeby sprzątać. Oj, co dobra, ale to było skurwysyńskie.
¿Crees que podrías ayudarme a conseguir los ingredientes para una sopa de pollo?
Kurwa, to było jedno krótkie zdanie. Ile ty je mówiłaś? Jezu, ale ten Espaniola to jest taki język. Ja nie lubię strasznie portugalskich i hiszpańskich języków, bo to jest takie, że masz jedno zdanie i to jest coś w stylu, czy możesz kupić mi rosół? A Espaniola i te kurwa portugalskie i inne, u nich to takie jedno zdanie to jakieś 50 słów i to oznacza tylko hej, kup mi coś. I oni mówią jakieś 50 kurwa słów, 50 zdań, żeby coś takiego powiedzieć. Nie wiem, nie lubię tych języków, bo to są takie długie. To ja myślałam, że to jest horror, a nie symulator kobiety. W sensie, kurwa, symulator kobiety. Symulator dbania o kobietę. I Mariusz, myślałam nad kupnem przenośnego telewizora. I co kurwa jeszcze chcesz? Jakie ona ma wymagania? Wiesz, takiego małego z antenką. Przecież masz już jakąś plazmę, na chuj ci telewizor z antenką. No trochę rozpieszczona jest ta kobieta. Ale pierdolnęłam w biurko. <laughs> Ale w biurko pierdolnęłam, przepraszam. Ja tutaj robię najgorsze ASMR świata. Uspokój się, alkoholiku, nie musisz świętym gralem rzucać. No przepraszam, poniosło mnie trochę. Wiesz jak to jest, jak trochę się napijesz, to ręce się trzęsą i ci leczy rzeczą. Co? Rzeczą, że... Rzeczy, kurwa, rzeczy lecą. Leczy rzecą, co? What the fuck? Eating an apple right now. I hope it's a good apple. Eat some air right now. I hope you'll enjoy your air.
Por cierto, puedes jugar minijuegos para ganar dinero.
Co, telewizor z antenką na piknik? Po chuj ci telewizor na piknik? What? Co to jest, kondom? A nie, kurwa, to jest ta... Dobra, nieważne, bo... Nieważne. Ja pierdolę nic. Mogę ją kochać.
Portátil.
Zamknij mordę. Hura, udało ci się. Teraz możesz kupić mi ten telewizor. No dobra, weźmy jej ten telewizor. Masz taki chujowy.
Esa es, pequeña, portátil y económica, justo la que quería.
O, właśnie ten. Mały, podręczny i Stulpysk! Mały, podręczny i tani, czyli taki, jaki chciałam.
Gracias.
Dziękuję ci bardzo.
Pelo.
Hej, zgubiłam swoją szczotkę do włosów.
¿Podrías ayudarme a encontrarlo?
Pomożesz mi jej poszukać? Zajrzyj proszę do szafki nocnej, powinna tam być. Tutaj jej nie ma.
No está ahí. ¿Y si buscas en otra?
Zamknij ryj. Spróbujmy w innym miejscu.
Simplemente no mires dentro del horno, ¿vale?
Tylko nie zaglądaj do piekarnika, okej? Na chuj ja mam ten dubbing, skoro ja i tak ją tego przekrzykuję.
Ya lo he comprobado.
Tam akurat już sprawdzam. Dobra, sprawdźmy w piekarniku. What the fuck?
Oye, te dije que no miraras ahí.
Girl! Kobieto! Obróć się, a ja to posprzątam. Jak ty chcesz sprzątnąć piłę łańcuchową?
Ya está, todo listo.
Gdzie ty ją schowałaś?
Sigamos buscando.
Znalazło się dobra robota.
Entonces, ¿qué deberíamos hacer a continuación?
Więc to co masz teraz ochotę?
Ha sido de gran ayuda.
Naruchańsko. <clears throat> Znaczy co? Hejka Mariusz, tak się cieszę, że mi pomagasz.
Pero esa tele estaba bien y todo, pero ya se rompió.
<laughs> Ja pierdolę. Jestem jak taki stary zboczeniec. Ej, jo, no co? No co jo? Co? Co chcesz ode mnie? Nie oceniaj, nie masz prawa kurwa oceniać. Ja po prostu mówię to, co wszyscy myślimy. Trochę real, znaczy co? No właśnie, kurwa. No właśnie. Also, szmata zepsuła telewizor. Kupiliśmy go, nie wiem, jakieś 3 dni temu i już zepsuła telewizor. No nic, pomożesz mi przestawić tę szafę. Jest taka ciężka.
Muchísimas gracias. Te quiero.
Bardzo ci dziękuję, słodziaku. Jest mniejsze od 3. Dzień 33.
Ah, sé que ha pasado un día, pero
My naprawdę gramy jakimś hikikomori. Are they like... Zamknij mordę. Are they like Chris and you are the player where you keep making them play? No, we're like, she's a girl and I am a fucking gooner. I'm a gooner. I'm fucking busting my shit to this girl probably. For 30 days now. Oj, Mariusz! <laughs> Hej Mariusz, tak sobie myślałam.
me gustaría conocerte en persona.
Chciałabym spotkać się z tobą twarzą w twarz.
Es tan frustrante que no puedo.
Denerwuje mnie to, że nie możemy nic z tym zrobić. Okej, czyli w skrócie ona jest taką typową yandere po prostu. To jest już taki trope od Doki Doki, gdzie masz babę, ona cię kocha, chce być z tobą na zawsze, ale nie może, dlatego że jest tylko w grze. Ty jesteś real, więc nie wiem, chce cię porwać i nagle jest yandere i będzie zabijać i będzie straszna. W sensie taka jest moja teraz teoria, że zrobi się spooky i ona, nie wiem, Jakoś wyjdzie z tej gry i będzie nas straszyć, ponieważ plot reasons. Denerwuje mnie to, że nie możemy nic z tym zrobić.
Tú siempre has sido amable conmigo todo este tiempo y me has ayudado cada día. Me gustaría hacer algo por ti también.
Chciałabym zrobić też coś dla ciebie. Jesteśmy już razem.
Baja el teléfono.
Możesz odłożyć telefon. Okej, that's fucking creepy. Ale jednocześnie trochę już klisze. No ale nie będę aż taka chamska dla tej gry, bo może być coś ciekawego.
¿Dónde estoy? Este lugar me resulta familiar. Espera, ¿estoy en el juego?
Ej, nie odkładaj go, masz na nim gry. Wiesz co, wydaje mi się, że teraz my jesteśmy tą grą. Serc. Katalog serc. Jesteś taka słodka księżniczko. Co to kurwa za książki ona ma? No RTX. RTX on. Obawiam się, iż jak ona miała ta nasza dziewczyna Mika? Nie, jakaś kurwa ta, nie wiem, Mańka. Od teraz jest Mańka. Obawiam się, że Mańka nie ma niestety aż takiego powerful ani procesora, ani karty graficznej, żeby mieć RTX. Mita. No dobra, teraz jest Mańka. Jezu, naprawdę przetłumaczyli te wszystkie książki. Mądra książka. <laughs> Jak go pobudzić? Po tej książce mogę stwierdzić, nie po mądrej książce, przepraszam, po tej książce mogę stwierdzić, iż jak ona Mita, aka Mańka, również jest gunerem. Więc uważam, że trafiliśmy trochę na swojego. Mam nadzieję, że nie jest BDSM, bo mnie popierdoli. Wiesz co? Obawiam się, że będzie into BDSM. Jeżeli gra pójdzie w tym toku, w jakim myślę, że pójdzie. Ubij sobie sam, ale co? Ale że co sobie ubij? <laughs> Ale ja mam dzisiaj gunerski humor. <laughs> Ciasto to miłość, ciasto to kłamstwo. The cake is a lie. Dobra, jeszcze jedne drzwi nam zostały. Hello, hello, howdy, what the fuck? O, chwila! She's a gamer girl, guys! She's a gamer girl. We won! Monkey mode on! <laughs> Dobra, czym jesteś? Przestarzała wersja gry. Znajdź wymagane rzeczy, połóż je na skanerze. Łyżka, ołówek, gumka do włosów. Dobra. O, dobra, to jest gumka do włosów. Apparently. A, że to jest ten skład, jak zrobić swoją wymarzoną waifu. Potrzebujesz do swojej wymarzonej waifu łyżkę, ołówek oraz gumkę do włosów. O, to mamy ołówek. Ja mam bardzo zły umysł. Powiedz, dlaczego masz zły umysł. Powiedz, co pomyślałeś. Do it. To jest stream, na którym nie mamy wstydu. Wstyd nie istnieje. I love you. Ja też cię kocham, lodówko. Mua. My słuchamy, nie oceniamy. Ten stream jest tak zły, że tutaj już nie ma prawa, żeby kogoś oceniać. Szczególnie mnie, bo ja powiedziałam tu tyle skurwysyńskich rzeczy. Co my mamy robić?
Dobra, don't worry, już wiem. Okej, robi się spooky. Czy będziemy wreszcie gonieni? Okej, ja czuję, że jak przyjdziemy przez te drzwi, to będzie jumpscare. Nie, jednak nie. W chuja was zrobiłam. Mamy znaleźć baterię. Widzisz mnie. Bawimy się. Imagine, po prostu sobie siedzisz i na spokojnie walisz kloca i ktoś ci kurwa na ścianie pisze, czy się pobawimy. Tak kurwa kloce będziemy układać. Kurwa, widzisz mnie. Czy widzisz mnie jak sram? <laughs> Kim jesteś? Apparently jestem gunerem, z tego co zrozumiałam. O, no dzień dobry. A no to żegnam. Nie, chwila, to jest kibel. To gdzie ja mam te baterie włożyć? Sobie w dupę? A, chwila, to jest druga. O, robi się spooky. O kurwa, jak jasno. O, moje oczy. Czy mamy waifu? O, what the fuck? Witaj, <laughs> Mariusz. A no tak, nazywamy się Mariusz.
У тебя есть вопрос.
Mamy wreszcie kobietę. O kurwa, majty jej było widać. Jesteś Mita? Bo przez pół gry nazywałam cię Mańka.
Это электричество. Все сделано по подобию твоего мира.
Nie wiem, czy to jest unpopular opinion, ale wolę, jak te napisy są tak na dole, niż tak pojawiają się mi przed mordą, bo są trochę takie, nie wiem, troszkę kinda distracting.
Мы можем выйти?
Ой, пока что нет.
Czuję się, jakbym była w takim teledysku przez te napisy. Zaraz się wypierdolę poza mapę. Czuję, że jakoś da się wyjść out of bounds tutaj. Jakbym bardzo chciała, to bym mogła, tak czuję. Ale ma głębokie wnętrze. <laughs> Co nie? Dawaj, lecisz poza mapę i tak uciekasz z gry. Nieironicznie? Chciałabym kinda spróbować wyjść poza mapę, ale widzę, że tutaj niezbyt się da. I mi coś tam z tym, jak to się nazywa? Z tym blatem coś tam, nie wiem. Wyszłam trochę cycami w niego. Ale tak niezbyt, tylko telepie się i troszkę jest oczopląs, ale to tyle. Bo najłatwiej wyjść poza mapę, tak wiesz, jak masz jakieś te takie kąty, jak tutaj na przykład, albo coś. Ale na I don't think so. Wydaje mi się, że to jest dobrze zrobiona gra. Nie jak niektóre gry z pewnym misiem w kapeluszu.
O! Co to <clears throat> Przestań! Przestań! To są dyskietki. Kim jest Jadwiga? Mańka? Kim jest Jadwiga? Czy chcesz mi coś powiedzieć o Jadwidze?
Хорошо. А что за соус такой?
Let's take the sauce.
Это
Płynna miłość. Płynna miłość, okej. Był taki horror, który oglądałam kiedyś. Nazywa się Midsommar. I on basically polega na tym, że jest tam sobie jakaś typiarka, ma tam znajomych i oni pojechali gdzieś do wioski. I to była praktycznie taka sekta. I tam była typiarka, której podobał się jeden gościu. I ona była mieszkanką tej wioski. I gdy przyszedł moment posiłku, ona dała mu napój. I on był czerwony. I ona powiedziała, że to jest dowód jej miłości. I potem się okazało, że basically ona dała mu krew ze swojej miesiączki. Także obawiam się, iż ten sos może być podobną cieczą. Obawiam się, że Mańka mogłaby coś takiego zrobić.
необычно звучит.
Opowiedz mi o kasetach.
Как?
Kim jest Jadwiga?
Давай.
Smaczna miłość.
Спасибо.
Ты уже моя порция окажется.
Okej, troszeczkę coś jest nie tak.
Мита, что происходит?
Obawiam się, iż te grzyby nie były maślakami. Obawiam się, że to nie były maślaczki.
Сердце колет, в глазах шумит.
Так, я знаю, что с тобой. Можешь встать?
Mogę wstać. Zaraz będzie murder, tak czuję. Czemu ty mnie do kibla prowadzisz?
Что это?
Таблетки. Принимай. Я жду.
Ej, ten głos Resyki totalnie nie pasuje do mordy tego typa. No dobra, bierzemy tabletki. Brzmi jak gość z ciemnej uliczki.
Слушай, это все так внезапно. И меня очень пугает эта ситуация.
Szczerze, jego głos jest kinda hot. I mean, jego głos? Hear me out. Ale jego wygląd?
Мита?
Fucking don't hear me out. No powiem tak, kobieta nam zniknęła. O, obrazek się zmienił. O, chwila. Okej, nowe drzwi? Wait, what? What the fuck? Okej, ten pokój jest useless? I guess. Gdzie jest kobieta? Spuściła się w kiblu?
А что с комнатами?
Я переставила так, чтобы тебе было привычнее.
Feng Shui robiła, gdy my umieraliśmy w kiblu. O, guys! Guys! Mamy mroczne wnętrze teraz. Już nie jest tego, już nie jest czerwone, teraz jest ciemne. Chwila, kobieto, pomóż mi wejść w siebie. Mamy teraz mroczne wnętrze. Ej, co mamy zrobić? Bo nie czytałam.
Что за...
Aha, to dobra, nieważne.
Комната не успела загрузиться. Подожди немного.
Musimy poczekać, okej.
Это странно.
Typowy security breach experience.
Мы в чьем-то телефоне? И этот телефон так медленно грузит?
Musisz poczekać, aż pokój się załaduje.
Сделано в этом мире. И нас подгружают.
O Jezus, kurwa, kobieto!
Ядро?
Kobieto!
Эпично, да?
Czy pojebało kobieto? Nie wchodź tak we mnie!
Выбирай, во что будем играть. Вот придумаю.
<laughs> Pingwinie kloce. Ja jestem za pingwinimi, kurwa, kloce, ja jestem za klocami osobiście. Jestem dobra w zbieraniu kul. Całe życie Mariusz dotykał swoich kul, to się zna na zbieraniu kul. Wie, jak dobrze złapać za kulę. <laughs> O kurwa, ona też umie dobrze łapać za kulę. Dobra, weźmy mroczny skandal. Mroczny, czemu ja to czytam ciągle jako mroczny? Mleczny skandal, mleczny.
Подери.
A masz, kurwo. A masz! Jak porządny mąż. A masz, kurwa. A ci wypierdolę za to, że marcheweczek nie chciałaś kroić. Mem, ty... Kurwa, czekaj, bo kobiety biję, zaraz przeczytam. Dobrze, że jestem dobra w biciu kobiet. Mam już experience. Ty, zaraz Ej, nie, no kurwa, nie mogę przegrać. No nie! Piekło mężczyzn, wyjebała mi. Ja zaraz przeczytam czat, obiecuję. Ale są rzeczy ważne i ważniejsze, a uważam, że bicie kobiety... <laughs> Bicie kobiety jest czasami ważniejsze. Ej, nie, dobra, chuj ci w dupę. A no ta wyłącza teraz telewizor, bo wygrała. No jasne.
Ну, в моей спальне.
Ta teraz mnie do pokoju zapraszasz, jak mi wyjebałaś. Ej, jednak to chyba będzie BDSM. Najpierw mnie pobiła, teraz mnie zaprasza do swojego pokoju. Bycie kobiety jest ważniejsze, rel. Bycie kobiety jest bardzo ważne. Bicie również. No dobra.
Так, начнем игру. Бери карты.
Co to za stukanie po mojej lewej? Ej, jo, szybko grasz. Jak szybko gram? Co, mam wolniej grać? Mam robić slow run? O co, muszę wziąć wodę, bo mi zaschło w gardle. Woda się skończyła. No niestety teraz zostało mi tylko... Możesz po dźwiękach zgadnąć, co to jest. Nie powiem ci. A, Jack Daniels. No dokładnie.
Твоя очередь.
Ty, bo ja nie rozumiem. Ja nie ponimaju.
Ням, скушала. Тут главная сила.
Okej, 10 ataku, ale ma 3 serca. Bo to chyba tak działa. To trochę jak w Inscryption w sumie. Spróbujmy z tym może.
Ням, скушала.
Jak nie masz? Aha.
Будем на жизни.
Aha, myślałam, że ja będę pierwsza atakować kartą. No niech ci będzie. Ej, ja mam wszystko na zero teraz w ataku. Co to jest za chujowa gra? W lewym górnym pokazuje ci, co ma być większe od jaką ona dała kartę. A, okej. No wiesz co, nie mamy nic większego, także chuj nam w dupę tak czy siak. Nie.
Твоя очередь.
Mleczny skandal był lepszy.
Что за звук? Он из шкафа исходит.
Звук? Что за звук? Там не было никаких звуков.
Czy to Jadwiga się ukrywa w szafie?
Нет.
Я хочу проверить. Это очень странно.
O nie, ona ma cień na twarzy, to już wiesz, że się robi źle. Jadwiga? Czy to ty, Jadwiga? Jadwiga?
Ты что? Там мое нижнее белье.
Ты что-то скрываешь?
Почему ты мне не веришь? Что я делаю не так? Я просто хочу, чтобы ты побыл со мной. Может, ты просто попробуешь остаться со мной?
Wait, what? Zostań wymagania, ukończ główną grę, zignoruj Oh! Oh, chwila, oh, I see. Więc nawet jakbym chciała, nie możemy. No dobra, spierdalamy od kobiety.
Я поняла. Снова. Если хочешь узнать, что там, тогда сейчас узнаешь.
Sprawdź, co jest w kuchni. Okej. Hello? Hello? Widziałam tę łapkę. A, bo to ten moment z gry. Jaki moment? O? Hello? Okej, spooky. O! O! Boisz się mnie. I mean, szczerze? Tak nie bardzo? To mi przypomina, jak kiedyś tak jakiemuś dzieciakowi w podstawówce też tak przyczasnęłam palce. Może nie odpadły, ale miał je potem złamane. O kurwa, kobieta w kuchni, to ja się cofam. Witaj, Mańka. Aha.
Spooky. Nic tu nie ma. Znajdź mnie. No dobra. Aha, no to chuj ci w dupę. Jakbym miał złotówkę za każdym razem, jakbym sobie przytrzasnął palce drzwiami, to bym miał 3 złote. Ja w podstawówce takiemu dzieciakowi przytrzasnęłam palce. Dlatego, że mieliśmy głupią bardzo zabawę. Gdzieś tak w pierwszej klasie podstawówki, gdzie wiesz, to jeszcze było, że kobieta, nie kobieta, przepraszam, dziewczyna, fu, chłopak, fu. To wiesz, dziewczyny nie wchodziły do łazienki dla chłopców i chłopcy nie wchodzili do łazienki dla dziewczyn. To mieliśmy taką głupią grę, gdzie wciągaliśmy po prostu siebie nawzajem do swoich łazienek, więc dziewczyny wciągały chłopaków do łazienek i oni mówili, nie, fu, kurwa, spierdalaj, ty, kurwa, masz jakiegoś tego, pryszcze masz, kurwa, zarazisz mnie. No i nawzajem z chłopakami, nie? I oni wciągali dziewczyny i my też, nie, nie, spierdalaj, jeszcze mnie, kurwa, zarazisz jakimś ejcem. Może nie ejcem, bo mieliśmy 8 lat, ale czymś mnie zarazisz. No i jak tak się bawiłam właśnie z chłopakami, wciągałam z innymi dziewczynami ich, to był taki moment, gdzie zamknęłyśmy się z dziewczynami w tej łazience i jeden z nich próbował otworzyć te drzwi. I on tak miał właśnie palce, miał właśnie tutaj, co nie? I tak próbował otworzyć te drzwi. On tak włożył palce, żebyśmy nie mogły domknąć tych drzwi. Więc ja otworzyłam te drzwi na chama. Ja tak jebłam tymi drzwiami i że jestem w szoku, że jego palce nie skończyły tak jak palce tej Mity, co nie? Wtedy nie myślałam sobie nic wielkiego o tym. Aż parę dni później widzę znowu tego samego chłopaka i miał, kurwa, <laughs> miał bandaże na tych palcach i ja miałam takie ja pierdolę. Także tak, przyczasnęłam chłopowi palce. Specjalnie, ale również niespecjalnie. Gdzie jest ta kobieta? Mamy jakiś cel? Aha, jest creepy. Yeah. O, kobieta! Okej. <laughs> W złej believe it or not, nie chciałam się tak ustawić w tej pozie. I znów to zrobiłam. Chyba że to jest bardzo długa historia i nie chcecie się jej pisać, to understandable. A, miałam się wystraszyć, przepraszam, zapomniałam. Nóżki. No właśnie, psioką w ścianę napierdala. Dobra, zostawmy psiochę samą. Jezu, ale jestem kurwa obrzydliwa. O, piwnica, wreszcie jest spooky.
A jednak nie jest spooky, bo jest jasno. Aha, to tutaj nagrywała, jak sobie była i mówiła po portugalsku jeszcze. Hola, I am Dora. Hello, hello.
Но...
Вопросы позже.
No ja bym ci nie ufała za bardzo. O, mam safe. Dammit, to nie ten. Coś skończyły mi się pomysły. Dobra, weźmy ten klucz.
Давай ключ мне.
No takim tonem to ja nie wiem, czy chcę ci ten kluczyk dać. Nie wiem, czy chcę, żebyś mi pokazała, kotku, co masz w środku. I'm not sure. I'm not fucking sure. Ale chyba nie mam wyboru.
Вот кольцо.
А?
Ты же хочешь сбежать отсюда, так?
Ну да.
Тогда надень его. Это полезный артефакт. Думаю, он пригодится тебе очень скоро.
Spróbuj kodu 4970. Okej. Yo! Yo! Holy shit! What? Bro! Zabiłeś mnie! You just fucking killed me! God damn it, znowu musimy z nią gadać.